Jeśli spodobał Ci się ten odcinek, daj suba i łapkę w górę. I napisz mi komentarz, a ja przypnę Ci serduszko. Dzięki. E, jeszcze przed odcinkiem za nagrodę dostajemy takie coś. Ekran wczytywania, specjalny łup, specjalność łupio orzecha. Łupi orzecha, no. Taki ekranik świąteczny, no. I to było, no i to było na tyle i oglądajcie do samego końca. Cześć. Gdzie jest, gdzie są sześć, przeszukaj sześć e, gniazd gęsich. Ale to jest wyzwanie na dwudziestego czwartego grudnia z zrobieniem tego. Ze zrobieniem czternaście, no czternaście dni Fortnite po prostu.
Tutaj sześć gęsi nad wodą. Tutaj jest jedno.
Tutaj mamy jedno. Patrzcie, tutaj mamy jedno, wylądujemy sobie. Po prostu przeszukujemy. I mamy. Dobra, przechodzimy do drugiego gniazda. Ok, jesteśmy już. I drugie jest też przy Loot Lake'u. O, właśnie tutaj. Przy mnie. Jest jedno. Tutaj macie, zaznaczymy potem, pokażę, w opisie będziecie mieli całą mapkę, gdzie wszystko jest. Jedno macie tutaj. Drugie macie tutaj. Czekaj, gdzie to było? Tutaj macie drugie. No, po, wszystko będziecie mieli w opisie. Dobra, wsiadaj. I lecimy do następnego. Widzimy się przy następnym. Ok, jesteśmy przy następnym. Macie tutaj wypasiona wyrwa właśnie. Nie niszcz tego. O, właśnie tutaj macie ją. Przy tym, przy tej rzeczce właśnie. Dobra. Przechodzimy do następnej. Po prostu przeszukujecie E na przykład na komputerze. Jak macie na E.
E albo kwadrat.
Przeszukanie skrzyni. No dobra.
Albo X.
Lecimy do następnej. Ok, jesteśmy przy już chyba czwartym. Tak, czwarty. Macie tutaj znowu druga, druga rzeczka. Druga rzeczka. Najpierw była przy tej, potem teraz przy tej macie. Na tej wysepce takiej naokoło. Macie tutaj przy tym drzewku. Niszcz. Przeszukujecie po prostu. Nie niszczycie, tylko przeszukujecie na E albo X, albo kwadrat, nie wiem. Dobra, widzimy się na następnej.
Albo kwadrat, albo X. Zależy od tego.
Okej, jesteśmy przy piątej już. Tutaj macie. Na zgubnych przy tej rzeczce takiej, co wygląda jak taka L-ka odwrócona. No macie przy tym drzewku. Przy tym drzewku idealnie macie sianko. Musicie je przeszukać. Dobra. Lecimy do ostatniej. Ok, jesteśmy już przy ostatniej, tutaj macie. E, tak dokładnie przy drugiej rzeczce, czyli tutaj tak w rogu. W rogu tej rzeczki macie. Po prostu klikacie E, przeszukujecie. No i macie, dobra. To by na tyle. Jeśli ktoś, jeśli jesteście nowi, to możecie zostawić suba i łapkę w górę. To pomaga. I napisać oczywiście miły komentarz, więc narka, pożegnaj się.
Dobra.